Cześć, witajcie na kanale rizzer w kolejnym odcinku gry ARK Survival Evolved. Jesteśmy na DLC Ragnarok, czyli na nowej mapie z darmowego DLC. Mapa już powstała dawno temu w modzie, natomiast teraz ona stała się oficjalna i tak jak mówiłem, jest ona jeszcze w 50% niedokończona, natomiast dzisiejszy odcinek będzie dotyczył oswajania gryfa. Chcieliście zobaczyć tego oswojonego gryfa, jest to kompletnie nowe zwierzę, ono w zasadzie było tajemnicą przez bardzo długi czas, dopiero chyba w zeszłym tygodniu zostało ujawnione, bo o tej mapie było już mówione wcześniej, natomiast gryf wcześniej nie był pokazany. No i jest on po prostu nowym gatunkiem, który ma pewną nową właściwość, którą Wam pokażę, już w ostatnim odcinku Wam również pokazywałem. Dlatego dzisiaj przechodzimy do oswajania. Oprócz gryfa na tej mapie też jest lodowa wiwerna jako nowy gatunek i jakiś tam Deathworm w jaskini, to jest chyba też lodowy Deathworm i jeszcze do tego lava golem i to są chyba bossy w jaskiniach, które trzeba pokonać, zdaje się. Ja z kolei też zapraszam Was na streamy, bo gramy tam z widzami właśnie na mapie Ragnarok, jest to serwer PvP i już od kilku dni są streamy z tego serwera właśnie z widzami, tworzymy tam bazę i próbujemy grać jakoś, nawet już jakiś tam pierwszy raid był zrobiony. Natomiast no dzisiaj, tak jak powiedziałem, przechodzimy do tego odcinka. Będziemy szukać gryfów gdzieś tutaj w okolicy, właśnie na takich półkach skalnych. One powinny występować. Także ja zapraszam Was do oglądania. Pamiętajcie, łapka w górę, skomentujcie, zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a już tym bardziej również streamów właśnie z Arka. I przypominam też, że na kanale pojawiła się nowa seria, która będzie długą serią, bo jest to bardzo porządna gra survival. Szczególnie polecam ją dla fanów szczególnie polecam dla fanów 7 Days to Die, bo gra jest dość podobna, ale po prostu lepsza i nazywa się State of Decay. Także polecam obejrzeć, link powinien być w opisie albo na końcu tego filmu powinien się pojawić, albo po prostu na głównej stronie kanału. Także myślę, że ta seria Wam się spodoba. Jest to bardzo porządny survival z zombiakami i budowanie bazy, takie sprawy. Można tam obczaić. Czego mi brakuje? Jedzenia. Raz, dwa, trzy. Tam są Argentiwy. Właśnie nie jestem pewny, czy znajdę. Nie mam jeszcze takiej mapy. Mogę Wam natomiast powiedzieć trochę rzeczy o tym gryfie. Jak widzicie, on ma takie bardzo fajne szybowanie. To jest jego atak. Taki główny, no to jest ta jego specjalna właściwość. Patrzcie tutaj, jaka fajna taka półka. W ogóle ta mapa jest tak ogromna. Jak my graliśmy teraz na tym serwerze PvP, to nawet nie wiadomo, gdzie bazę robić, bo gra jest naprawdę tak duża, a w związku z tym, że jest ten nerf dinozaurów wprowadzony, latających, no to nie sposób jest naprawdę zwiedzić całą mapę. Jest ona po prostu tak przeogromna, że... O, super, są gryfy. Gryfy się oswaja w dość normalny sposób, czyli będziemy je usypiać normalnie strzałkami i Prime Meat, z tego co pamiętam. Tylko że one występują często w grupach właśnie po 3, także będziemy musieli uważać. Najlepiej no jednego by było zabić, a drugiego jakoś tam oswajać. Siodła na nie nie potrzeba, one są jakby bez siodła. A teraz wam pokazałem atak tego gryfa, tak jest niespodziewany. Jest naprawdę, jest to atak kozacki i jest on naprawdę bardzo silny. Im wyżej jesteśmy, tym ten atak będzie większy. Także jest to naprawdę, naprawdę kozackie. Wystarczy po prostu polecieć w dół. I jak oswoimy tego gryfa? Właśnie nie wiem. Przydałoby się jednego, tak jak powiedziałem, zabić. O. A spróbujmy. Bo też one mogą się normalnie bić na lądzie. Spróbujmy, może on też wyląduje jakoś. Bo one normalnie fajnie biegają. No to są naprawdę fajne stworzenia. A ty masz 145 level, kurczę. No dobra, trudno. To tamtego przynajmniej będzie szybciej, może jak mam mniejszy level, będę mógł oswoić. No już umieraj. Bo zaraz twój kolega się tutaj zorientuje. Gryfy mają też właściwości podnoszenia. Co prawda ja troszeczkę się tutaj zawiodłem, bo wydawało mi się, że one powinny podnosić dzięki temu, że mają cztery łapy, duże gatunki, ale podnoszą tylko takie, co podniesie również Pteranodon, bo tylko te mniejsze niż Parazaur. Dobra, jest 145 level, pyk. Zjemy sobie go. Nie wiem, czy właśnie będziemy Primita potrzebować. Nie wiem, czy z niego wypada Primite. A będę go oswajał po prostu w ten sposób. A, widzisz, ty masz tutaj głowę, która mnie zasłania. Na gryfie ogólnie mogą siedzieć dwie osoby. Tak na przyszłość dla osób ciekawych polecam sprawdzić. No i warto je oswajać w takich miejscach, żeby one wam nie mogły uciec, bo jak on będzie miał mało torporu, to on będzie nam uciekał, tak? Dlatego dobrze jest też albo właśnie siedzieć na czymś, tylko takim, na czymś takim, co ma... Uważajmy, żeby swojego nie trafić, nie uśpić. Na czymś takim, co ma dużo życia i może stankować.
Ogólnie nawet spoko jest to zrobione od jakiegoś czasu, już właśnie można używać broni na chyba w zasadzie większości gatunków, na których możemy siedzieć. Chyba swojego trafiłem, ale nie jestem pewny. Tylko że właśnie bardzo mało widać ze względu na skrzydła, ale gdyby był jakiś pasażer, to by było wtedy naprawdę elegancko. Jaki miał level, bo nie zauważyłem? Chyba swojego teraz sieknąłem. Nie chcę, żeby on poszedł spać. A i stamina mi się kończy. Dobra, on tutaj coś dostaje. A, tylko też musimy uważać, żeby on nie poszedł spać w jakieś miejsce, gdzie będzie dużo drapieżników. Dobra, ja muszę wylądować, bo staminy nie mam. Szkoda, że nie można do tyłu się obracać. Także przydałby się ktoś siedzący. I pyk. Spadki FPS-ów. Nawet nie wiadomo dlaczego, przecież tutaj nic się wielkiego nie dzieje, żeby był jakiś drop do 20 nagle bezsensowny. Ale poczekajmy, no. Jest zapowiedziana premiera 8 sierpnia, ta data już jest pewna, no bo zaczęli sprzedawać edycję kolekcjonerską tej gry. Może uda mi się zdobyć i wam pokazać, zobaczymy. Więc data jest już 100% pewna, ale czy będzie optymalizacja? Ja nie jestem tego taki pewny. Moim zdaniem za mało czasu, żeby tutaj jeszcze im zostały niecałe 2 miesiące, żeby to wszystko naprawić tutaj, co to jest zbagowane. Myślę, że chodzi o to, że oni po prostu wprowadzą wszystkie gatunki, które chcieli do gry, wszystkie jakieś tam struktury i takie rzeczy. W sumie to oswajanie nawet jest łatwe, jak on tak lata wokół nas. On chyba ma troszeczkę za mało różnych, bym powiedział, ataków po prostu, bo on ogólnie właśnie z góry powinien atakować, no ale jako że on jest dziki, no to on chyba tego nie wie za specjalnie, że on tylko wtedy jest taki silny. Ale dużo strasznie w niego z tych strzał idzie, bo już poszło 25. Myślę, że tam mogłem czegoś nie trafić, więc tak powiedzmy, że mniej więcej tyle. On nawet nie atakuje mnie, jak ja siedzę, tak dlatego ten Galimatius, którego one biły, był nienaruszony. O, i on już ucieka, bo ma mały torpor. Teraz jak będzie ciężko go trafić w locie, jak on też leci, trzeba to jakoś przewidzieć w miarę.
Żeby on mi tutaj gdzieś nie spadł w jakieś niepowołane miejsca, już na pewno nie do wody. A, chyba nie trafiłem. Fajnie, jakbyśmy mogli dać tego, na którym lecę, na falą dla niego, żebym ja już nie musiał sterować. Chociaż może tak lepiej jest. Jak on by leciał tam, gdzie chce, to byśmy mogli wtedy nie trafić. Ale patrzcie, teraz Quetzala też łatwo dzięki temu oswoić, jak możemy strzelać, bo z Argentiwy też można strzelać. To Quetzal już nie jest taki trudny do oswojenia jak wcześniej, bo już nie trzeba tego spadochronu. Kwestia tylko tego, żeby one nie spadły do wody, tak, te nasze latające. I żebyśmy kontrolowali staminę. Coś nie mogę go trafić. No znowu chyba nie trafiłem, nie wiem dlaczego. No wolny jest. Ogólnie dzikie gatunki zawsze są wolniejsze, bo one po prostu latają tak jakby bez shifta, tak jak my, czyli na tym normalnym speedzie. Mam nadzieję, że nie ciągniesz mnie do jakiejś zasadzki, bo kompletnie nie wiem, gdzie jestem tutaj. Ten teren nie wygląda przyjaźnie. On chyba ma jakąś określoną wysokość, na której może latać, bo tak ani się nie wzbija, ani jakoś niżej też nie leci. Chyba tak jak Quetzal ma. Czekaj, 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 gościu, kurde. Śpisz? Śpisz. O, o. Wiecie, ja go nie chcę zabić przypadkiem, prawda? Kurde, tutaj znowu wąż. Więc tutaj to trzeba ładnie ogarnąć, kurde. Dobra. Kiepsko to rozegrane jest. Skąd one tu wyszły, cholera? No dużo. Dużo mu zadały, więc jeżeli chodzi o taming effectiveness, to będzie na pewno bardzo nisko. Chyba więcej zagrożeń tu nie ma, te Argentiwe ewentualnie. Zobaczmy jeszcze, jak tam mu torpor spada, czy szybko. Nie, dobra, torpor mu spada wolno. Te Artoplowery jakoś dużo mu nie zabrały życia, więc on tu w miarę bezpieczny, ale musimy się pozbyć tej konkurencji tutaj. Dobra. Ja wam oczywiście później pokażę te ataki tych gryfów, bo one chyba też mogą w ogóle bazy niszczyć, jeżeli to dobrze ogarniemy. Dobra. I dajmy mu tego Prime Meata.
To ty chrapiesz? Myślałem, że to wąż gdzieś się zbliża. I jak mu tutaj spada? No tak stosunkowo wolno mu spada, więc byśmy go długo oswajali. Ja wam może później w zasadzie za chwilkę powiem, ile mniej więcej czasu na oficjalnych serwerach to powinno zająć na 150 levelu. Ten kolega ma level 140, więc też wysoki. Może one występują tylko na wysokich levelach, kto wie. No i statystyki, patrzcie, ma bardzo dużo życia, jak na gatunek dziki, nieulepszany, 9000 życia to jest naprawdę bardzo dużo, biorąc pod uwagę, że T-Rexy mają tak po 4000, po 5000, to 9000 jest bardzo dużo, szczególnie u latającej jednostki. I one też zdaje się są szybsze od wiwerny, z tego co czytałem, no bo teraz wszystkie gatunki, no nie można ich levelować teoretycznie. Nie mówimy tutaj oczywiście o modach i tak dalej. Więc on, czytałem, że jest szybszy od wiwerny i też dlatego będzie tutaj dla nas bardzo potrzebny. Stamina, no to zobaczymy, na ile to starcza. Melee damage, movement speed. No dobra, to będziemy musieli poczekać, aż mu tutaj to wszystko spadnie i on się oswoi, ale nie musimy się raczej martwić o torpor za specjalnie. Wiadomo, że trzeba to kontrolować, najlepiej biotoksyną. Aczkolwiek nie jestem pewny, czy tutaj na tej mapie biotoksyna będzie występowała, bo do tego będziemy potrzebować meduzy węgorze, tak? Ale ten atak jest naprawdę fajnie zrobiony. A tak poza tym to widzę, że nie zbiera surowców nasz gryf. Pod prawym przyciskiem myszy nic, czyli tylko ma jeden atak, jeżeli chodzi o takie gryzienie, a z nieba no to też będzie ciężko wszystko wycelować, tak? Trafić w kogoś. To na pewno będzie trzeba jakoś tutaj to testować. W międzyczasie, jak on się będzie oswajał, ja po prostu wam mogę na tym gryfie pokazać, jak to wszystko, jak te ataki wyglądają. Najlepiej by było znaleźć jakiś taki duży gatunek. Tutaj mamy tego Diplodocusa. Zbijmy się wysoko i lecimy. <laughs> Ogólnie to jest atak obszarowy i on powinien go, nawet jeżeli dokładnie w niego nie trafiłem, powinien go zaatakować, zadać mu dużo obrażeń, ale może to ze względu na to, że to był Diplodocus, który miał, nie wiem, na przykład dużo życia. No to zobaczmy tutaj. No nie, nikt nie jest tutaj ranny. Co się dzieje?
A gdybym tak poleciał bardzo wysoko, to zobaczmy, bo wydaje mi się, że ten damage powinien być naprawdę ogromny. A więc jest to troszeczkę dziwne. Tym, że ja zdaje się go nie levelowałem w ogóle. Nie no kurde, 1000 damage'a ma, czyli levelowałem go i to tak porządnie. No, na oficjalnym dziki nigdy by tyle nie miał. Ale to jest naprawdę świetne, to jest naprawdę świetne. O, i tutaj już poszedł ten damage. I to całkiem chyba porządny, tylko nie wiem, ile on tam już miał tego życia. Ale to jest naprawdę mega, to wygląda moim zdaniem bardzo fajne. Spadki FPS-ów trzeba ogarnąć. Myślę, że gdybyśmy na przykład się wzbili tak w powietrze i lecieli nad jakąś ogromną bazą, gdzie jest dużo dinozaurów, to myślę, że ten spadek FPS-ów byłby naprawdę, naprawdę duży. Dobra, lecimy teraz. I patrzcie, wszystkie dostały, wszystkie trzy, czyli ten atak obszarowy jest. Z tym, że no kwestia jest taka, że widzicie, teraz już na przykład one chyba nie dostały damage'a, czyli musimy się tak zbić bardzo w powietrze. A to nie jest takie łatwe, tak? No bo jednak to zajmuje dużo czasu wzbicie się w powietrze w ten sposób. I jeszcze trzeba tutaj wycelować. O, i teraz w ogóle tego damage'a nie ma, także musimy być jak najwyżej, żeby ten damage jakikolwiek zadać. Dobra, i zobaczmy jeszcze raz. Bo wygląda to naprawdę super. Dobrze, że możemy też mniej więcej tutaj celować, tak? Wiecie, czym też jest problem? Że ja trafiam tutaj w tego brontozaura, a ja muszę trafić chyba w ziemię. Więc problem jest też taki, żebyśmy trafiali obok. Czyli z takimi dużymi gatunkami mógłby być troszeczkę większy problem, mi się wydaje. Ciężko powiedzieć, czy dostały. Ale właśnie, no nie mogę teraz tutaj sprawdzić akurat. Ale ciekawe, jak na serwerze PvP zadawa, jaki damage wchodzi. Ja czekajcie, zaraz jeszcze tutaj polecimy do tamtego gryfa, zobaczymy, a ja wam jeszcze powiem dokładne statystyki na serwerach oficjalnych, jeżeli chodzi o czas oswajania takich gatunków. Nie wiem, czy tutaj, ale chyba dobrze, nie? No, tam po tej drugiej stronie, tak, tutaj jest ten kryształ. W ogóle wygląda całkiem fajnie, tylko wygląda troszeczkę jakby, no w sumie jakby miał zeza, ale ptaki mają to do siebie, że one po prostu tak wyglądają, tak? W ten sposób. Dobra, ty koleżko, jak tam?
No jeszcze chwila, dobra. To ja zaraz do Was wracam. Idę poczytać jeszcze o nich, powiedzieć Wam dokładnie ile na oficjalnym serwerze. No i jest około 150 level mniej więcej, 2,5 godziny na surowym Prime Meacie, czyli na tym, co teraz się oswaja, powinno mniej więcej zająć mu czasu oswajanie. Jeszcze coś takiego tam przeczytałem, że chyba będziemy mogli, że damage, który on zadaje podczas tego dive'u jego jest dziesięciokrotnie większy niż jego base'owy damage, czyli teoretycznie powinien zaatakować za 10 tysięcy w tym przypadku, ale on tego jakoś nie robi. Nie wiem, ciężko powiedzieć. Wiecie co, jakoś to dziwnie działa. Myślę, że może to trzeba jeszcze troszeczkę naprawić. Albo może jednak muszę bardziej trafić na przykład w tą modliszkę. To czekajcie jeszcze. No to teraz było całkiem porządnie. I chyba jej teraz tak prosto na łeb w sumie skoczyłem. Faktycznie. A, i do czego jest jeszcze gryf potrzebny oprócz samej tej walki, która jest i tak już całkiem niezła? A wiecie co, bo ja to też widzę, że trzeba być normalnie pionowo. A możemy nim jajka gryfów, jajka wywar zbierać, bo jesteśmy szybsi od wywer na gryfie, więc wywerna nas nie dogoni. Także w ten sposób możemy takie jajeczko zebrać, nie martwiąc się o to, co się stanie. No już teraz nie trafię, ale widać, że czasami właśnie zadajesz ten damage, a czasami tego damage'a nie ma. I nie trzeba lecieć chyba tak bardzo wysoko. Więc ja nie chcę tutaj też, wiecie, wprowadzać nikogo w błąd, ale czasami po prostu, o, sam też się muszę często po prostu nauczyć tego. Czyli nawet, no, nie trzeba tak wysoko się wzbijać, tylko trzeba sobie po prostu, im wyżej będziemy, tym łatwiej może później wycelować. Aj, pyk. No i dobra, i się nauczyliśmy, czyli musimy być równo pionowo i w dół schodzić. I myślę, że po tej prędkości też po prostu widać. I o, patrzcie, setne levele mantisy na hita giną, więc moim zdaniem wygląda na to, że gryf jest teraz najsilniejszym takim gatunkiem latającym.
Nie mogę raptora złapać? Pteranodonem łapiesz, nie? Czekajcie, coś chciałbym podnieść i chciałbym z podniesionym... O, tutaj mamy konia. Nie, konia nie podniesie. Skoro parazaura nie podniesie, to i... No w ogóle nie podnosi. Kurde, wiecie co? Chyba coś mi się poprzestawiało w ustawieniach tutaj z tym podnoszeniem. Dlatego też tych hien nie mogłem podnosić, ale zmieniałem ostatnio te ustawienia. Czekajcie chwilkę. No niestety, coś mi się poprzestawiało z tym podnoszeniem. Ktoś tam nawet pisał mi, że coś tam w ustawieniach się pozmieniało teraz, że trzeba od nowa ustawić i nie mogę podnosić, chciałbym to sprawdzić, ale w sumie jeżeli mamy aż taki, chociaż tak by było łatwiej coś trafić, tak, bo jeżeli byśmy polowali na jakąś jedną, na jednego przeciwnika, to wtedy nie musimy tak ostro celować, tylko możemy coś podnieść i zaatakować. Nawet z takiej niskiej odległości, chociaż myślę, że ten damage teraz był mniejszy. No i co z tym gryfem? I możecie też tutaj skomentować, jaka nazwa dla gryfów. To będziemy nazywać gryfy. No i przypominam, żebyście zostawili łapkę w górę, żebyście skomentowali, żebyście zasubskrybowali ten kanał. Na pewno będę się starał tutaj wszystko z tego Arka pokazywać, co wchodzi do gry. I zachęcam Was też oczywiście do obejrzenia nowej serii State of Decay. Moim zdaniem to będzie bardzo dobra seria. Bardzo chętnie. W ogóle mam taką ochotę nagrać dużo odcinków od razu naraz, bo naprawdę gra się przyjemnie, mimo że właśnie ja staram się jakoś tam na zapas nie nagrywać. A tutaj na tego gościa już chyba nie będziemy czekać, bo mamy już je oswojone. Także dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnych odcinkach. Pozdrawiam Was. Cześć.